17 grudnia w budynku uczelni przy ulicy Droga Starotoruńska 3 odbyło się wspólne spotkanie wykładowców Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej z ojcem dyrektorem Tadeuszem Rydzykiem i władzami uczelni. Podczas spotkania zostały przekazane najważniejsze informacje dotyczące codziennej pracy naukowo-dydaktycznej i formacyjnej. Wydarzenie było także okazją do wzajemnego spotkania i wymiany myśli wokół spraw uczelnianych. 13 grudnia o godzinie 8 rano w Szczecińskim Liceum Ogólnokształcącym imienia Świętego Maksymiliana Marii Kolbego rozpoczęło się spotkanie promocyjno-edukacyjne z udziałem wykładowców oraz studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej.
Jest to dla nas wielki zaszczyt, że Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej jest w naszej szkole i sądzę, że nie po raz ostatni mamy zaszczyt gościć.
Zajęcia się podobały. Myślę, że wzbudziły zainteresowanie naszej klasy. Nigdy czegoś takiego nie mieliśmy. Inaczej spojrzymy na pracę dziennikarza, zwłaszcza że to jest klasa humanistyczna i wiele osób chce zostać dziennikarzem albo prawnikiem. Myślę, że te zajęcia się nam przydadzą.
Praca dziennikarza jest naprawdę interesująca. Zwłaszcza podobały mi się zajęcia, kiedy występowaliśmy przed kamerą i opowiadaliśmy jakieś swoje role.
To są takie pierwsze warsztaty, w których biorę udział tego rodzaju. No i przyznam szczerze, że zaskoczyło mnie wiele rzeczy tutaj. Na przykład nie miałam pojęcia, podobnie chyba tak jak moi koledzy z klasy i koleżanki, że sposób kamerowania może przyczynić się do manipulacji. Na przykład tak jak pan pokazywał, że jak się ludzi kameruje od góry czy od dołu, że to tak naprawdę ma znaczenie, w jaki sposób są odbierani po drugiej stronie.
Najciekawsze były występy przed kamerą, gdzie mogliśmy sami zobaczyć, jak to jest, jak to działa.
Po raz pierwszy miałem okazję zobaczyć, jak wygląda praca dziennikarza. Uważam, że takie warsztaty bardzo dużo dają człowiekowi. No, mam nadzieję, że w przyszłości wykorzystam tą wiedzę w praktyce.
Mogliśmy wszyscy tutaj bezpośrednio wziąć udział w zajęciach w ten sposób, że każdy z nas mógł się wypowiedzieć przed kamerą, zapowiedzieć jakiś program, także to też było naprawdę takie <laughs> bardzo pomysłowe. Sama wystąpiłam przed tą kamerą, bo to taki mój pierwszy raz i sądziłam, że to jest naprawdę takie trudne, żeby się skupić i przez cały czas patrzeć właśnie w to szkiełko.
To jest młodzież kapitalna, wspaniała. Widać wyraźnie, że to jest młodzież, gdzie w większości mają bardzo wspaniałych rodziców, którym zależy na wychowaniu.
Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej bardzo dużo robi dla podnoszenia tej kultury medialnej młodzieży. Warsztaty organizowane w Toruniu, gotowość właśnie przyjazdu do szkół i poprowadzenia warsztatów w szkole, które zresztą już mogę wiedzieć, że spotkały się z wielkim entuzjazmem młodzieży i były pytania z różnych klas, dlaczego nie my i kiedy my będziemy mogli z tych warsztatów skorzystać.
I jeszcze jest jedna rzecz. My jeszcze mocniej chcemy wejść we współpracę z Wyższą Szkołą Kultury Społecznej i Medialnej.
Państwo macie bardzo dobre wyniki pracy i wasi absolwenci są bardzo cenionymi później pracownikami w różnych innych instytucjach, dlatego też uważając i troszcząc się jakby, żeby moi uczniowie, uczniowie z moich szkół mogli później właśnie znaleźć pracę, mogli znaleźć i żeby byli kształtowani w tym samym duchu. Dlatego no, nie widzę innej możliwości, jak tylko współpracy z takimi właśnie instytucjami, jak państwa instytucja.